Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na mały wiosenny spacer <laughs> do sklepu TEDI. Wybrałam się tutaj z nadzieją, że znajdę kilka osłonek, które widziałam w zeszłym roku i teraz by mi się troszeczkę przydały, powiem szczerze. No i w związku z tym właśnie znalazłam się tutaj w tym sklepie. Pokażę Wam pokrótce, co tutaj w tej chwili jest. Natomiast powiem szczerze, że myślałam, że będzie więcej rzeczy takich typowo roślinnych. Natomiast królują, znaczy królują. Jest dużo takich jakichś donic, tak jak tutaj widzicie, osłonek, natomiast jednak Wielkanoc, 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 jest sporo ozdób, dekoracji wielkanocnych. Natomiast mam nadzieję, czy podejrzewam, że kiedy święta się skończą, to wówczas znajdzie się więcej właśnie tych takich osłonek i innych rzeczy typowo związanych z roślinami, bo w zeszłym roku było tego mnóstwo. Tutaj pokazuję Wam osłonki. To są osłonki, część z nich pamiętam z zeszłego roku. Oprócz tych tutaj takich z brązem <laughs> plastikowych, to wszystkie są betonowe. One są tak ciężkie, <laughs> że naprawdę nie lada wyczyn. 25 zł taka twarz. Nie podoba się bardzo odcień tej szarości, bo jest taki jaśniutki, fajny. O, tutaj jest następna. Niestety powiem Wam, że nie podnosiłam jej, bo naprawdę jedną ręką było mi ciężko. Ważą te osłonki naprawdę sporo. Tak samo ta. Ta chyba była, o nie zauważyłam <laughs> z tej prędkości, ale też tak coś koło 25 zł. Te są w takim odcieniu lekko srebrnym, a u góry będą w złocie. Też są takie betonowe, ale w odcieniach złota. Bardzo fajne. A to, słuchajcie, jest poidełko dla ptaków. Ja na początku kręcąc nie za bardzo wiedziałam, co to jest. 50 zł. Okazało się, że jest to, później wróciłam jeszcze raz i okazało się, że jest to poidełko dla ptaków. Dalej będą tutaj troszeczkę plastikowych osłonek, plastikowych i bodajże takich metalowych. Było troszeczkę koszy, ale naprawdę no nie było tego tyle, ile się spodziewałam. Tutaj znalazłam taki fajny podwieszany kosz, ale niestety nie znalazłam ceny, więc Wam nie powiem. O, i te osłonki bardzo mi się podobały. 25 zł. Słuchajcie, no cena, no wiecie, większa osłonka tyle kosztuje. To jest na taką doniczkę, myślę, że taka ósemeczka by tutaj weszła. No, podobały mi się. Kurczę, podobały mi się <laughs> te maluchy.
A tutaj, jeżeli ktoś lubi <laughs> błyskotki, to jak najbardziej, 25 zł, taka wyklejana kawałkami lustereczek. Co tam dalej będzie? A, tutaj taki ala worek. No tak ciężki, <laughs> że nie dałam rady go dźwignąć. Natomiast bardzo mi się podobał i pasowałby do mojego drzewka szczęścia, które stoi na podłodze i tam no fajnie by wyglądało. O, i tutaj takie motywy z ptaszkami. Bardzo takie sympatyczne, takie bardzo cieplutkie, przyjemne. Jeżeli, no ja niestety nie miałabym gdzie tego umieścić, więc tylko mogłam sobie pooglądać. Dalej będą, co tam będzie? Aha, tutaj te osłonki, które już przez moment Wam pokazałam, jakieś skrzyneczki, na dole jest troszeczkę koszy, skrzynki na balkon. U góry dość duży wybór takich klatek, do których też można włożyć kwiaty. Ja kiedyś próbowałam z bluszczem, ale później zastanawiałam się, jakbym go miała stamtąd wyplątać, więc darowałam sobie, ta klatka gdzieś tam leży. Tutaj będzie troszeczkę takich, o, to były fajne koszyczki. 50 zł bodajże, jeżeli się nie mylę. Tak, takie podwieszane, dosyć duże, masywne, fajnie wyglądały. Tutaj taka kwadratowa taca. Ja oglądałam, ponieważ w tym roku zabrałam się za wysiewanie nasion i <laughs> no takie tace mi się przydają. Cóż tam jeszcze ciekawego będzie? Już teraz nie, o, nie kojarzę. Aha, już wiem. Dobra, tutaj są takie różne poduchy do ogrodu, na jakieś krzesła, takie zestawy całe były pakowane po 4, ale można też było pojedynczo. Tutaj jakieś takie ala dywaniki zewnętrzne. No u góry, tak jak widzicie, ogrodowe bardziej sprawy. O, i były i okrągłe, i kwadratowe. Dosyć dużo tego było. Tutaj będzie troszeczkę takich drobiazgów, po które w sumie ja tutaj przyjechałam. Natomiast nie było tego aż tyle, ile w zeszłym roku. Nie znalazłam tego, co szukałam. Tutaj Wam tak mniej więcej pokażę, co udało mi się zobaczyć, co tam akurat w tym momencie jest. Natomiast tak jak mówię, no mam nadzieję, że kiedy sprzątną już Wielkanoc, to wtedy będzie więcej tych ogrodowych rzeczy. O, a tutaj są <laughs> rękawice. Kupiłam takie mojej córce. Tutaj akurat były duże rozmiary, ale kupiłam takie malutkie dla Oliwki, ponieważ ona jest pierwsza do pomocy. I co tutaj dalej będzie? A, tutaj są kokosowe Tak, podłoże kokosowe, tylko ono jest, nie wiem, czy ono jest w krąg, tu jest 5 litrów, więc to jest małe takie opakowanie za 10 zł. I tam chyba dalej będzie coś jeszcze mniejszego, albo już gotowy zestaw chyba za 5 zł do uprawy bazylii, tak. To już jest taki gotowy zestaw, włókno kokosowe i można sobie hodować bazylię na przykład. Podejrzewam, że tam były też różne rzeczy. No a tutaj przeurocze, przesłodkie, maleńkie terakotowe doniczki do uprawy. Tam było chyba chili, pomidorki, coś tam jeszcze trzeciego. Było 25 zł, ale naprawdę te doniczuszki były <laughs> przeurocze, przesłodkie i chyba będzie jeszcze jeden taki większy. O, tutaj melony nawet. Większa po prostu ta doniczka. No jakieś wiatraczki, spryskiwacze, duże rzeczy do ogrodów, na jakieś tarasy, solary, tutaj jakieś maleńkie na owady bodajże to chyba jest, albo dla, no chyba raczej dla owadów. <laughs> Nie, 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 absolutnie bym czegoś takiego nie założyła na balkonie, bo boję się robactwa. <laughs> Niestety. O, a tutaj znów będzie trochę dekoracji takich typowo ogrodowych. I taka tutaj mnie zaciekawiła. No lampy, lampeczki. O, i perła <laughs> w muszli. Tutaj znów te ptaki. No i tutaj taki szybki rzut jeszcze. No i słuchajcie, tutaj u góry będą dosyć duże skrzynie, skrzynki, skrzyneczki. No a tutaj słuchajcie, Wielkanoc, króliczki, zajączki, baranki, jajeczka, o żabki. <laughs> To mało świąteczne, ale są. Myślę, że bardziej tutaj wiosną zapachniało. O, takie figurki w różnych kolorach, w szarościach, w różach, w bieli. Można by coś tutaj fajnego wybrać na jakieś dekoracje wielkanocne. Nie powiem, że nie. Natomiast z takich dekoracyjnych rzeczy no nic nie kupowałam, bo w domu i tak z roku na rok mi to zostaje. Ktoś mi tam przemknął. <laughs> Szybciutko musiałam się wycofać. No i tutaj znów dalej Wielkanoc. Tutaj już bardziej takie kolorowe różne dekoracje, jajeczka, nie jajeczka, o koszyki. I słuchajcie, ten koszyk sobie kupiłam. Identyczny koszyk jest w Pepco, tylko jest na nóżkach. Ma 3 nóżki, kosztuje 50 zł. Ten kosztował 25. No i ja się na niego skusiłam z tego względu, że mam taką wielką sansewierię, która no, musi stać na podłodze. Nie bardzo miałam ją w czym ulokować i właśnie tamten koszyk. Tu jest taki sam, tylko niższy.
Natomiast ja wzięłam sobie ten, pokażę Wam go zresztą tutaj przy jakiejś okazji. Natomiast, no tak jak mówię, w Pepco są takie same, tylko że mają te nóżki, no fajne są, nie powiem, no ale dwa razy tyle kosztują, więc stwierdziłam, że nie, że kupię sobie taki za 25 zł. Może kiedyś sobie sama dorobię <laughs> te nóżki. A tutaj jajka, dużo jajek, różnego koloru, różnego kalibru, duże, małe, no sporo tego. I tutaj taki szybki jeszcze rzut oka na jajka, jajecka i te inne sprawy. Proszę, nawet jakieś na wodę sprzęty są. Także było tego naprawdę sporo. Natomiast w sumie to co ja chyba tylko tą osłonkę sobie kupiłam tutaj w sklepie. Natomiast bardzo mi się podoba szkło, które tam było, kształty tego szkła pokażę Wam za chwilkę i zawsze jak je oglądam, to już widzę tam roślinki, które w środku trzymam. Ale nie kupiłam. Nie kupiłam, bo muszę porównać sobie ceny. Nie za bardzo jestem przekonana. A co do tych cen, zaraz Wam tam pokażę. Te właśnie szkła. Jakieś kule, wazony, kielichy, takie najfajniejsze są te kielichy, bo naprawdę fajnie można sobie tam roślinki wyeksponować i u góry, i na dole. No, myślę, że można coś fajnego tutaj dla siebie. O, a tutaj właśnie szybki rzut oka na te właśnie różnego kształtu szklane rzeczy. No ale dosyć drogie wydaje mi się mimo wszystko. Ten kielich taki, no 50 zł. O, to mi się bardzo podoba, to już widziałam w zeszłym roku, te takie ala słoiczki do ukorzeniania, idealne. Niestety nie mam gdzie postawić. <laughs> O, i te kielichy, tak, dla roślinek, dla jakiejś ceropegi, dla starca. Idealne. <laughs> Dobrze, kochani, ja będę pomału kończyć, będę się z Wami żegnać. Jeżeli film Wam się podobał, przydał, to zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz pozdrawiam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!